Hejka, moi drodzy. Dzisiaj taki follow-up po poprzednim nagraniu dotyczącym tego, żeby szukać woli Bożej. I przy okazji też chciałam Wam wyznać swój własny grzech, żeby nikt z Was nie myślał, że ja jestem taka święta. Ja mówię jedynie to, co jest mi przekazane, a nie to, co sama wymyślam sobie, bo ja nie mam na tyle mądrości, żeby coś mądrego powiedzieć, więc chciałabym Wam pokazać na moim własnym przykładzie, na moim błędzie, czego ja sama się tutaj nauczyłam też od Jezusa. I opowiem Wam to wszystko za chwilkę, ale wiadomo, że musimy się zwrócić do naszego Boga, żeby tutaj był z nami obecny i prosimy Cię, Panie, bądź tutaj obecny wśród nas swoim Duchem Świętym. Prowadź nas, Ojcze, w rozeznaniu Twojego Słowa, w zrozumieniu Twojego Słowa i w zaakceptowaniu Twojego Słowa. Prosimy Cię o to przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Ostatnio właśnie powiedziałam Wam o tym, żeby szukać woli Bożej i że to jest tak naprawdę nasz cel życiowy, żeby poznawać wolę Bożą i żeby tą wolę Bożą wypełniać, bo wtedy my jesteśmy w pełni naszego przeznaczenia niejako, że jesteśmy w pełni naszego planu Bożego, który tutaj mamy zrealizować na ziemi. I wiecie co? Ja jestem taką osobą, że jestem bardzo zainteresowana wszystkimi różnymi rzeczami, coś tam się dzieje na świecie, bardzo się interesuję polityką, interesuję się różnymi, różnymi rzeczami. I powiem Wam, że jakiś tam czas temu nabrałam ochoty właśnie, żeby nagrywać jakiś inny kanał. I w swojej próżności pomyślałam sobie, że może będę coś z tego kanału miała, może jakąś monetyzację zrobię i tak dalej. No i wiecie co, po ostatnim nagraniu tak sobie pomyślałam, że w sumie ostatnio ja sama nie pytałam Boga o Jego wolę. Sama ja nie sprawdziłam, czy to, żeby otworzyć nowy kanał, jest też Jego wolą. No i musiałam po prostu się upamiętać i tak zrobić. Czyli zwróciłam się do Boga w modlitwie i powiedziałam: Panie, powiedz mi, proszę, prowadź mnie, czy otworzyć ten nowy kanał, znaczy czy prowadzić, bo już go otworzyłam, ale czy prowadzić ten kanał.
I <laughs> no, Bóg po prostu powiedział nie. Bóg powiedział nie, no bo powiedział dlatego, że no, nie powołałem cię do tego, żebyś prowadziła ten inny kanał. Powołałem cię do tego, żebyś prowadziła ten kanał. A prowadząc inny, dodatkowy kanał, będziesz się rozpraszać i rozrzedzać swoją energię, marnotrawić czas, który miałabyś poświęcić właśnie na prowadzenie tego kanału tutaj. I to mnie przekonało, dlatego że to mnie tutaj właśnie kosztuje bardzo wiele energii, mimo że to nie zabiera ogromnie wiele czasu, ale zabiera dużo mojej energii. I faktycznie uznałam, że to jest niesamowite, że Bóg po prostu jest w stanie nam odpowiedzieć tak krótko i zwięźle, że nie jest to odpowiedziane jakąś metaforą, nie jest to powiedziane jakimś przysłowiem, <laughs> tylko powiedziane jest to tak, żebym ja to zrozumiała. I Bóg mi tak odpowiedział, powiedział, że nie, nie, bo będziesz się rozpraszać i to masz poświęcić tutaj się ten czas i energię na ten kanał. No i faktycznie, moi drodzy, przecież ja sama dobrze wiem, że nie mam talentu do tego nagrywania i w ogóle, ale wiecie, jest coś takiego w nas ludziach, że czasami jak coś zaczniemy, to może sobie myślimy, że a może jeszcze spróbuję tego i tamtego, ale właśnie warto wszystko skonsultować z Bogiem. I zachęcam Was właśnie do tego, żeby szukać Jego woli w każdym swoim postępowaniu, w każdej swojej decyzji, ponieważ to na przykład, że tam ileś 20 lat temu zapytałeś Boga na przykład, czy kupić jakieś pole, <laughs> albo czy coś innego zrobić i powiedzmy Bóg ci odpowiedział tak lub nie i załóżmy, że postąpiłeś tak, jak ci Bóg mówił, to zobacz, ile od tamtego czasu się wiele zmieniło i ile wiele decyzji nowych musiałeś popełnić i postanowić i wyborów, które miałeś dokonać. I za każdym razem nowy wybór powinniśmy konsultować z Bogiem. Po pierwsze dlatego, że my sami na tyle dobrze nie wiemy, co jest dla nas dobre, na tyle, ile Bóg to wie, bo Bóg nas stworzył, jest naszym Ojcem i On chce dla nas jak najlepiej. I Bóg nam najlepiej doradzi, czy tak, czy nie, to po pierwsze. Po drugie, często nasze wybory i decyzje są powodowane naszą próżnością, pokusami i żądzami, nad którymi my musimy zapanować i musimy je zwyciężyć.
I w tym momencie, moi drodzy, chciałabym Wam przytoczyć proroka Daniela. I jakoś tak ten Daniel właśnie tutaj się pojawił ze względu na to, że Daniel w Starym Testamencie był wspaniałym przykładem tego, że on cały czas szukał woli Bożej. I mimo to, że też szukał woli Bożej, został poddany próbie. I słuchajcie, proponuję, żebyśmy sobie wspólnie przeczytali ze Starego Testamentu Księga Daniela. To jest jeszcze przed psalmami, jeżeli szukacie tej księgi, przed psalmami. No i Daniel był na tyle wspaniałym prorokiem, wiernym i ukochanym przez Boga, namaszczonym przez Boga, że jest cała księga o Danielu w Starym Testamencie. A to jest, moi drodzy, ogromny przywilej. To nie jest błaha odznaka dla jego charakteru. To jest wielka odznaka. To jest wielki medal dla jego charakteru. Jeżeli otworzyliście Księgę Daniela, to proszę otwórzcie na rozdziale 9. I tutaj proponuję, żebyśmy zaczęli czytać od wersetu 4. I ja Wam najpierw przeczytam ten fragment, a potem sobie na ten temat porozmawiamy. Ok? Ok. A zatem. I modliłem się do Pana Boga mojego. Wyznawałem i mówiłem: o Panie Boże mój wielki i straszliwy, który dochowujesz wiernie przymierza tym, co Ciebie kochają i przestrzegają Twoich przykazań. Zgrzeszyliśmy, zbłądziliśmy, popełniliśmy nieprawość i zbuntowaliśmy się, odstąpiliśmy od Twoich przykazań. Nie byliśmy posłuszni Twoim sługom, prorokom, którzy przemawiali w Twoim imieniu do naszych królów, do naszych przywódców, do naszych przodków i do całego narodu, kraju. U Ciebie, Panie, sprawiedliwość, a u nas wstyd na twarzach. Jak to jest dziś u nas, mieszkańców Judy i Jerozolimy i całego Izraela, u bliskich i dalekich we wszystkich krajach, dokąd ich wypędziłeś z powodu niewierności, jaką Ci okazali.
Panie, wstyd na twarzach u nas, u naszych królów, u naszych przywódców i u naszych ojców, bo zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie. Pan, Bóg nasz, zaś jest miłosierny i okazuje łaskawość, mimo że zbuntowaliśmy się przeciw Niemu i nie słuchaliśmy głosu Pana, Boga naszego, by postępować według Jego wskazań, które nam dał przez swoje sługi, proroków. Cały Izrael przekroczył Twoje prawo i pobłądził, nie słuchając Twojego głosu. Spadło na nas przekleństwo poparte przysięgą, które zostało zapisane w prawie Mojżesza, sługi Bożego. Zgrzeszyliśmy bowiem przeciw niemu. Spełnił więc swoje słowo, jakie wypowiedział przeciw nam i naszym władcom, którzy panowali nad nami, że sprowadzi na nas wszelkie nieszczęście, jakiego nie było pod całym niebem i jakie spadło na Jerozolimę. Tak, jak zostało napisane w prawie Mojżesza, przyszło na nas całe to nieszczęście. Nie przebłagaliśmy Pana Boga naszego, odwracając się od naszych występków i nabywając znajomości Twojej prawdy. Tutaj się zatrzymam w tym momencie przy wersecie 13, bo nawiążę do kontekstu. Daniel był prorokiem powołanym przez Boga dla narodu izraelskiego. On wywodził się z Izraelitów i prorocy wtedy byli takimi pośrednikami woli Bożej i też Bożych ostrzeżeń, Bożych błogosławieństw, Bożych upomnień i Bożych przyszłych kroków, co Bóg zamierza zrobić. I prorocy, nie byli jakoś na potęgę. Tam nie było tak wiele proroków. Zobaczcie, ile w Księdze Starego Testamentu jest garstka tak naprawdę tych proroków. I dlatego, że to jest szczególny dar proroctwa. To nie jest dar błahy. To jest dar bardzo ciężki. Jest obarczony ogromną, ogromną siłą charakteru danego człowieka. Ten człowiek, który ma dar proroctwa, musi mieć niesamowicie silny charakter. I zobaczcie tutaj Daniel na przykład, on był prorokiem i on wziął odpowiedzialność za to, co spotkało Izrael. Ponieważ Izraelici się odwrócili od Boga, Zbuntowali się, popełnili nieprawość, odstąpili od Jego przykazań. Nie byli posłuszni sługom, prorokom, którzy przemawiali w Twoim imieniu do naszych królów, do naszych przywódców, do naszych przodków i do całego narodu. To jest w wersecie 5, rozdział 9. I Daniel tutaj niejako bierze na siebie winę. To zobacz, jakie miał wielkie poczucie odpowiedzialności i jak bardzo odczuwał ten grzech Izraela na sobie, na samym sobie. I moi kochani, Daniel raz, że był takim pośrednikiem właśnie wtedy, ówczesnym, właśnie między narodem a Bogiem. Prorocy też stawiali się niejako za naród i przekazywali narodowi to, co Bóg od nich wymagał. I Daniel tutaj chciał przebłagać Boga za grzechy Izraela. No i moi drodzy, w następnych momentach tutaj, w następnych krokach, jak wiecie, tam Izrael się nie nawrócił, bo Izrael generalnie był narodem niesamowicie ciężkim do czegokolwiek. No, ten naród do dzisiejszego dnia jest bardzo krnąbrny i bardzo nieposłuszny Bogu. Dlatego tutaj takie dwa słowa prywaty ode mnie, że nie należy gloryfikować dzisiaj narodu izraelskiego. Dlatego, kochani, że my jesteśmy nazwani dzisiaj narodem wybranym. Nie Izrael. Nie Izrael. Izrael stracił to miano narodu wybranego. Tak, stracił to. Przyszedł Jezus i wtedy właśnie Izrael stracił miano wybranego narodu, dlatego że Jezus otworzył bramę szeroko i powiedział, nie ma ani Greka, ani Izraelity, ani innego człowieka. Wszyscy są mile widziani u tronu Bożego. Wszyscy, którzy uwierzyli w Jezusa. A Izrael <laughs> nadal nie uwierzył w Jezusa, więc Izrael tak naprawdę jest na samym końcu w tym momencie. Na samym końcu. I nie jest on wybranym narodem w tym momencie. I niestety nie możemy dzisiaj patrzeć na Izrael jako na lud święty. I to jest przykre, no bo przecież Jezus był właśnie Izraelitą. Tam się urodził, tam zmarł, tam odniósł największy sukces w dziejach w ogóle wszechczasów jako człowiek i jako nasz Bóg właśnie w ciele człowieka.
No ale widzicie, to, że Bóg kogoś wybrał, to nie znaczy, że ten człowiek również wybierze Boga. Nie? Bo Bóg daje wolną wolę i jeżeli Bóg powołał ciebie do czegoś, a ty powiesz nie, no to wolna wola, nie to nie, ale zobacz, Bóg wtedy powie, okej, no to jak nie ty, to inny. I tak właśnie jest dzisiaj. Dzisiaj jest tak, że mamy bodajże chyba 8 milionów ludzi na Ziemi. Ja jestem zachwycona faktem, że mamy tyle ludzi na Ziemi i mam nadzieję, że jeszcze będzie więcej i więcej i więcej, dlatego że Bożym błogosławieństwem i planem od samego początku było dla nas to, żebyśmy posiądli ziemię i się na niej rozmnażali. Bóg nie powiedział, że macie się <laughs> zmniejszać w liczbie. <laughs> To w ogóle jakiś śmieszny koncept dla mnie, którzy jacyś tam globaliści sobie uzurpują, że to jest ich prawo, żeby zmniejszać liczbę ludzkości, a Bóg mówi, że nie, że macie ją zwiększać. No zobaczcie, nie? Jakie to jest rozbieżność. No więc skoro Bóg mu powiedział nam, że mamy się rozmnażać i posiąść w ziemię, to znaczy, że Jego wola jest taka, żebyśmy rośli w liczbę, bo ziemia jest naprawdę ogromna i są <laughs> ogromne połacie ziemi niezamieszkane, nawet jeszcze nie odwiedzone stopą ludzką i nie zrekonesansowane. Więc wiele, wiele jest jeszcze ziem do obsadzenia ludźmi. Ogromne połacie ziem. To, że na przykład jakieś tam miasto ma ileś milionów, to wcale nie znaczy, że to jest na tym koniec świata. Jest miliony hektarów i ileś tam innych połaci ziemi, gdzie jeszcze ludzie się mogą osiedlić i rozbudować. Zobacz, skoro jest nas tyle, a za czasów na przykład właśnie Daniela, Jonasza, tych proroków ze Starego Testamentu nie było tyle ludzi, bo wiemy, że liczba cały czas rośnie, że wiemy, że ta liczba się zwiększała cały czas i zwiększa się, co jest super, co jest właśnie tym, że nadal jesteśmy jeszcze w opiece Bożej i nadal jeszcze możemy korzystać z tego błogosławieństwa. To jest super oznaka właśnie dla nas, że jeszcze możemy posiadać tą ziemię. I też to świadczy o tym, że Bóg również ma większy wybór, jeżeli chodzi o swoich sług do danych zadań. Bo zobacz, na przykład w czasach powiedzmy Jonasza, nie? Akurat lubię ten przykład, wiecie dlaczego? Że <laughs> no, Jonasz był wyjątkowo uparty, ale nie tylko uparty, on był On był przerażony tym zadaniem, które mu dał Bóg. On wręcz uciekł w kompletnie inną stronę, odwrotną, do której strony tam Bóg go powołał. Bóg powiedział, masz iść do Niniwy, a on poszedł w przeciwną stronę. No i zobaczcie, tam wieloryb go połknął, wypluł go właśnie w Niniwie i wypełniło się to zadanie, które Bóg zamierzył. Natomiast dzisiaj, w obecnych naszych czasach jest tak, że załóżmy, Bóg powołuje ciebie, wybiorę sobie hipotetyczne imię, wybaczcie, nie chcę tutaj nikogo wyróżniać, ale tylko i wyłącznie dla przykładu. Wybiorę sobie imię Adam. I powiem tak, załóżmy, Adamie, Bóg powołał cię do tego, żebyś na przykład ewangelizował swojego współpracownika. No nie? I taką dał ci misję, że pracujesz gdzieś tam w jakiejś korporacji na pełen etat i masz jakiegoś znajomego Tomka. I Bóg ci powiedział, no Adamie, przyszedł czas na to, żebyś podzielił się wiarą, bo twoja wiara na tyle wzrosła, żebyś już zaczął się nią dzielić i pomógł Tomkowi również poznać Jezusa. Zauważcie, że mówię tutaj poznać Jezusa, a nie poznać prawdę. Dlatego, że Jezus jest prawdą. Jezus jest prawdą, drogą i życiem. Pamiętajcie, wyryjcie to sobie w mózgu. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Jezus. Nie żadna jakaś tam chora indoktrynacja jehowicka, co jest ich tak zwaną prawdą, a tak naprawdę to jest oszustwem. Jezus jest prawdą, czyli mamy głosić Jezusa. Mamy głosić poznanie Jezusa, mamy zapraszać ludzi do relacji z Jezusem, bo to jest najbliższe nam, człowiekowi. Jezus jest Bogiem w postaci ludzkiej, czyli On się tak uniżył do nas, żebyśmy my Go mogli zrozumieć, poznać, zbliżyć się, zaprzyjaźnić, zbudować jakąś relację z Nim. Zobacz, jaki to jest przywilej, żeby zbudować relację z Jezusem, że my to teraz mamy. No i dobra, Adamie, ty masz misję, żebyś zbudował relację z Tomkiem i masz mu głosić Jezusa. I powiedzmy, że ty o tym wiesz, gdzieś tam w głębi serca wiesz, że tak masz uczynić. Natomiast zamiast czynić to, do czego Bóg cię powołał, ty myślisz sobie, tam ja, w sumie jeszcze ta moja wiara nie jest wcale taka silna, a może powinien właśnie pójść na kawę z tymi koleżankami i najpierw tak z nimi pogadać o życiu, tego rozpoznać teren, bla, bla, bla.
I co w tym momencie robisz? W tym momencie idziesz zupełnie inną drogą do tego, do czego Bóg cię powołał, czyli nie wypełniasz woli Bożej. A zobacz, Bóg był dla ciebie na tyle łaskawy, że ci tą wolę Bożą objawił. A ty jej i tak, i tak nie chcesz wypełnić, bo po prostu masz jakąś pychę, albo lenistwo, albo zasłaniasz się tym, że jesteś nieśmiały, albo zasłaniasz się jakimiś innymi durnymi całkowicie jakimiś wymówkami. I widzisz, miałeś się modlić o wolę Bożą, nie? Tak jak w ostatnim nagraniu właśnie. To jest najważniejsze, że my mamy poznać, co jest Bożą wolą dla nas. Czyli miałeś się o to modlić. Załóżmy, że się pomodliłeś i Bóg ci odpowiedział, tak, okej, super, Adamie, cieszę się, że się zgłosiłeś na ochotnika, bo mam dla ciebie zadanie i moją wolą jest to, żebyś właśnie przyprowadził Tomka do Jezusa, do mnie, nie? A ty sobie myślisz, Boże, Boże, co to za wymagania tutaj, przecież w ogóle ja nie jestem przygotowany do takiego zadania i tak dalej. I zaczynasz lekceważyć Jego wolę. I kochani, co jest konsekwencją lekceważenia Bożej woli? Chwilkę na zastanowienie się. Ja sobie zrobię dwa łyki wody. Między.